To nie żadne czary mary, to światowe centrum wiary. Nie czas dzisiaj na zabawę, rozpoczyna się konklawe.
I tu dzika Agnes nadaje specjalnie dla Burdel TV z Placu Świętego Piotra. Posłuchajmy, co mówią wierni.
Oto jest słynny plac Zbawiciela. Tu, kardynale, dowiesz się, czego Warszawa od życia chce. Samotność w Wilanowie.
Uciekaj, kochanie, szatan w Watykanie.
Biegnij, biegnij z wilkami, no dalej biegnij z wilkami.
Fuck you, profanum, profanum, fuck you! Witaj, sacrum, welcome, sacrum!
Daruj sobie trochę nieba. Posłuchaj, jak Bóg śpiewa.
Kto mym ojcem, mamo, czy go znam?
Bardzo mi przykro, jesteś in vitro.
Niezaspokojenia ból, celibat jest cool.
Bądź mi papieżem, a daję słowo, będę twoją papieżową.
Nie pomoże myśl papieska, śni mi się tylko burleska.
Grzech popełni mnie grzesz.
To my inkwizycja, wracamy do gry.
Będziesz płonąć ty, ty i ty, la, la. To my inkwizycja, wracamy do gry. Będziesz płonąć ty, ty i ty, la, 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 la.
Jesteśmy online, pobierzcie aplikację. Powiedzcie o grzechach swojego sąsiada i tak dalej, i tak dalej. Będziecie zbawieni, kochani. Inkwizycja jest trendy.